No nie oszukujmy się, całe to IT opiera się na tym angielskim, więc no i tak wydaje mi się spoko zacząć, żeby się, wiesz, troszkę już z tym angielskim zapoznawać.
Co to w ogóle za kurs? Czy to właśnie był jakiś z Javy? I co było twoim jakby motywatorem, żeby w ogóle nawet na tą godzinę usiąść, nie?
No i oczywiście na pewno skłoniło mnie to, że jednak każdy mówił, że programista no to jednak złoty zawód, nie? I że się fajnie zarabia i tak dalej. Kurs to jest, ogólnie jest to według mnie bardzo, bardzo dobry kurs i polecam go każdemu, bo jest za darmo. To jest kurs z Uniwersytetu Helsinek. Dokładnie się nazywa MOOC, Java Programming. Jest pierwsza część i druga część, taka bardziej zaawansowana. I on tak powiedzmy, generalnie on mocno się opiera na praktyce. To nie jest tak, że są jakieś filmiki i na przykład ogląda się, jak ktoś programuje, tylko no opiera się to mocno na takiej praktyce stricte, no bo na przykład jest rozpisany na przykład jakiś koncept w programowaniu i jest rozpisane zadanie i trzeba je zrobić i potem wysyła się do takiego narzędzia od tego Uniwersytetu Helsinek, które sprawdza ci to zadanie komputerowo, więc to jest super, że po prostu stricte przez praktykę możesz się uczyć, nie?